Widzowie! Już tata! Siema widzowie, no. Dzisiaj będziemy budować. Nie będziemy już na razie kręcić na Samurajowicach. Ja tak... Nie! 20 minut. Sorry, tam mój tata coś gadał, ale słuchajcie, dzisiaj nie jesteśmy na Samurajowicach, bo widzicie, że to jest po pierwsze inny teren, a po drugie to wszystko tutaj inaczej wygląda i są inne domy. No, a mianowicie Mikołajowice, czyli druga wioska. Tutaj jest dużo kociarzy. No i <clears throat> tutaj jest ten, no bardzo ładnie jest też. Co, aha. Bardzo śmieszne. Bardzo śmieszne to było. No, słuchajcie, wchodzimy sobie do domu i to jest mój dom ogólnie. No i tutaj mam prosty crafting. No, prosty crafting mam, piecy mam. Skrzynia. I tutaj. No cześć Kicia, co Kicia? Wchodzisz na łóżko? To jest twoje łóżko. <clears throat> Rozumiesz? Twoje łóżeczko. Tak, twoje łóżeczko. A tutaj jest dach. I mój pies. Mój wierny pies, chodź. Idziemy na spacerek. Piesek, chodź. Piesek, halo. Piesek. No, idziesz. Chodź. Co, boisz się zejść? Albo nie, czekaj, ty już widzę, że się robi noc. To musimy go na smycz wziąć, widzowie. No kurde. Chodź na smycz do swojej budy. No jeszcze. Kurde, pchaj się do budy. Siad. Siad. No wchodzisz do budy czy nie? To jest jego domek. Buda. No i to jest ogólnie mój dom. Niebieski taki ładny. No i tutaj mam widok na wszystko, na całą okolicę. I ten. No i tutaj są jeszcze domy moich przyjaciół, ale nie ze szkoły, tylko no, z piaskownicy, czyli z mojego osiedla, tak jakby. No, ja wam ich zaraz pokażę, ich domy. Czekajcie, ja sobie w ogóle muszę buty zmienić. Muszę sobie buty zmienić na takie buty. Bo ja chcę jakoś wyglądać. Na Samurajowicach chodzę diaksowy, to chociaż tu będę netherite'owy.
Dobra, chowam to. O, to se też tutaj schowam. I słuchajcie, i ja z wami bym chciał zbudować ten taki port mały, na którym będzie ten. No, wiecie, fajnie bardzo. Tutaj jest. No, nie śmiejcie się z jego nazwy, on się tak po prostu nazywa Fizol. Się tak po prostu nazywa, ma taką nazwę w Minecraft. Tak naprawdę to jest Filip, ale on ma taką nazwę w Minecraft. Tak samo jak ja nie napisałem siebie, tak jak na Samurajowicach mam Mikołaj, czy tam Miki, już nie pamiętam. Tylko MikiLew napisałem. Dlatego też tutaj tak zrobiłem, widzowie. I no on ma też koteczka. Co kotek? Kowadło i skrzynię. No, skrzynię. Czekajcie, ja sobie może coś mu tutaj zenchantuję. Dobra, to mu zenchantuję, bo kilof pasuje na Silk Toucha. Dobra, chowam mu to. To będzie jego kilof. No i też on tam oczywiście piecyki miał. I on chciał właśnie z takiego niebieskiego drewna netherowego chatę mieć. A tutaj jest Bartek. Siema kot. On wygląda jak Melcia. Jak Melcia. Nie dość, że ma niebieskie ocka, to jest biały. No, tutaj ma też takie itemki. I tutaj też to. No, a więc ogólnie ładne domki mam. Tutaj są ich ładne domki. Słuchajcie, ja to muszę wyciszyć, bo to jest za głośne. Często właśnie taką muzę ten Minecraft daje, <clears throat> że się nie da tu żyć. No, teraz nic nie słychać. No, a słuchajcie, tutaj mamy takie jezioro. I to jest zjeżdżalnia i basen, w którym się można kąpać. A na zjeżdżalni to wiecie, można zjeżdżać. Ale teraz mnie interesuje, żeby zbudować właśnie port. Taki drewniany, prosty port. Gdzieś o tutaj, bo to jest tak głęboko. Co tutaj ryba robi? Co masz? Masz, masz, masz. Masz ty. Masz ty. A po co mi to? No, a więc słuchajcie, tutaj sobie to zbudujemy. Zaczniemy gdzieś odtąd, bo to będzie taki wiecie, porcik dla łódek. Te łódki będą same.
Taki trochę duży, trochę mały. Teraz kolejne. I teraz to trzeba tak tutaj zrobić. Tak. Dobra. Mamy to. I teraz po prostu sobie tutaj... Nie, jeszcze trochę to trzeba zbudować. Słuchajcie, za małe to jest. Nie. Nie. Trzeba to zbudować. Jeszcze. No nie. Ja to próbuję, wiecie, zrobić jak Dream. Ale ja to na razie tak szybko, tak wolno robię, bo dawno tego nie próbowałem. Ale ja to normalnie to tak robiłem. Tak do tyłu normalnie się budowałem. Normalnie jak Dream. Dobra jest. W ogóle, pamiętacie ten odcinek, jak były domy youtuberów, co nie? To ja tam Dreama zapomniałem zrobić. Dream by pewnie miał napis The Minecraft Speedrun. The Minecraft Speedrunner by było napisane. No i tutaj będziemy mieli łódeczki. Łódeczki, słuchajcie. Co jest? Co, czemu się nie da łódki Aha. Myślałem, że się łódki nie da postawić. No co jest? Halo, łódka. Aha. Dobra. No wreszcie mogę wyjść. No i takie łódeczki sobie postawiamy tu. Żeby można było przez rzekę sobie popływać. Więc to wywalam, to wywalam, to wywalam, to wywalam. Albo nie, w sumie linę mogłem zostawić, bo wiecie, bo tam z psem bym se ten porobił, ale no ten porcik mamy ogólnie zbudowany. Ale ja bym jeszcze, wiecie co zrobił, widzowie, na tych Mikołajowicach? No. Jak na Samurajowicach są różne te. Mamy na przykład taką wiochę wieśniaków. To tutaj, no, może bym zbudował, słuchajcie, most. Choć nie, most nie pasuje. Widzowie, co by tutaj zbudować, kurde, no. Ja mam, kurde, komentarze włączone i się ich nie da włączyć. No, a więc kiepsko, nie możecie komentarzy pisać. Kiepskie to jest. No. I słuchajcie, a więc... Ej, już mam chyba plan, co by tutaj zbudować.
Zbudujemy sobie taki jakby sklep czy coś. Nie, takie miejsce z wilkami. Bo tam mamy też dzikie wilki. Aha. Musiał akurat deszcz padać. Deszcz. Jak ja deszczu w Minecraft nienawidzę. Zresztą w prawdziwym życiu chyba też. Nie, w prawdziwym życiu jest chyba lepszy deszcz. Bo tutaj jak jest deszcz w Minecraft, to potwory mogą się respić. Ale na szczęście nie jestem na surwie. Ale nawet gdybym był na surwie, to by mi nic nie, te potworki nie zrobiły, gdybym był w takiej mocnej zbrojce. Choć nie, mojego kolega Oliwiera, no, zabił golem na tym, na surwie, jak miał netherite'owego seta ściągniętego z kreatywa. Oczywiście sam to on chyba nawet żelaznego nie umie zrobić na surwie. Ja umiem. Nawet kiedyś diaksów poszukiwałem, ale kurde, nie udało się. Bo się bałem schodzić, ja nawet na pierwszym poziomie nie byłem, kurde. W jakiejś malutkiej jaskini byłem. I mówię, dobra, poddaję się, a to trzeba wejść aż do <clears throat> poziomu Deep Late. A ja się bałem, że ja moją bazę zgubię, widzowie. A ja nie chcę mojej bazy zgubić, bo ona jest bardzo ładna. Tak jak to jest bardzo ładne, słuchajcie. Teraz tutaj damy sobie sadzonki. Ale z tego co wiem, to wilki mieszkają w takim oto tym. W takich tajgowych miejscach. Nie, tutaj to nie pasuje. Tu, dobra. Takie trzy drzewa chyba pasują. Jeszcze sobie to zostawię, bo może potem coś ten. O, jest. Aha. No jest. Czyli to tutaj nie pasuje tak ogólnie. Ale będzie pasowało tutaj chyba. O tak, tu będzie pasować. Aha, aha, czyli pasuje. <gasps> What? Czemu ja byłem w bloku drewna? Ej, co to było, widzowie? Nie mogę. Sorry za to, że tam tak wiercą na moim osiedlu. Kurde. Nie wytrzymam zaraz. Ja też zaraz nie wytrzymam. Wilki. Armia. Co? Co? Co się na mnie gapisz? Ja mam swojego w domu, ciebie nie chcę. Co się gapisz? Co mi kiwasz łbem?
Dobra, małych trochę stworzę. Jeszcze im dam bajorko, dobra? Co? Jeszcze wam bajorko dam, wilcki. Aha. Sorry, że tak długo, widzowie, ale jeszcze im bajorko trzeba dać, co nie? Żeby się czasem kąpały. Ono musi być głębokie i duże. Takie, no nie aż takie duże jak ta rzeka, ale takie trochę niech będzie. O, się utopi mały wilcek. Ojeju, się utopis. <laughs> Co one robią? <laughs> Widzicie to, widzowie? A ja nie mogę, co jest? XD, co jest? Nie wytrzymam zaraz. Co się tutaj dzieje? Co tutaj się odwala, ludzie? Nie. <laughs> Masz ty. Do wody chcesz wejść, kurde. Masz ty jeden. Jednego sobie tylko zabiłem, przepraszam. No. Więc słuchajcie, to są ogólnie Mikołajowice. Ten. No, ładne, ładne miasteczko też. <clears throat> Niedługo będę też tutaj taką kolejkę podwodną budował. Taką, wiecie, kolejową. A więc będzie bardzo ładnie. No, mam nadzieję, że film wam się podobał. Stawcie łapeczkę w górę i subika. Please. Dla tych słodziacków, dla tych słodziacków. Dla tych pięknych słodziacków. Widzicie, jakie słodziacki? Widzicie? A ja im muszę pochodnie dać, żeby się tutaj te nie zespiły szkielety, no, albo lamy. Czy szkielety, żeby się nie zespiły. Bo lamy tutaj i tak nie wejdą. Słuchajcie, trzeba to dać tutaj pochodnie, żeby nikt tutaj nie wlazł. I tutaj też sobie dam na całe Mikołajowice, żeby nikt tutaj nie wlazł, a więc dajcie subika, please. Lajka też. No i ten. No i to tyle na dziś. Jeszcze będziemy z tymi Mikołajowicami kręcić. No, a więc nara!